Dzień dobry Państwu. Dzisiaj filmik o sprzeciwie od nakazu zapłaty, o samym nakazie zapłaty. Jak to wygląda? W momencie, kiedy nie spłacamy danego zobowiązania, przychodzi do nas nakaz zapłaty z sądu, e-sądu, to postępowanie upominawcze, nakaz zapłaty. Mamy czternaście dni na odwołanie się. Nie roboczych, proszę pamiętać, kalendarzowych, to jest często mylone. Przez to ludzie, a klienci spóźniają się, piszą wam swoją rękę, spóźniają się i jest to nierozpatrywane, tylko od razu odrzucone. A jak to wygląda? Kiedy dostajemy taki nakaz zapłaty, pierwsze co, nie wyrzucamy go. Często robicie tak, że odbierzecie ten list i nawet go pobierzcie, tylko zobaczycie i Państwo i mm, no, ja nic nikomu nie jestem dłużny, rwiecie i wyrzucacie. To jest błąd. Proszę pamiętać, jeżeli się nie odwołacie, nawet jeżeli jest niezasadne, jeżeli sam nakaz jest niezasadny, nigdy nic nie braliście, jest to jakaś pomyłka, błędem jest myśleć, że no, to się jakoś samo naprawi i tak dalej, i tak dalej. E, trzeba na to odpowiedzieć. Tym bardziej, jeżeli jest taka sytuacja, a zdarza się to nierzadko, że Państwo nic nikomu nie są winni, a mimo to jakieś pismo tego typu przychodzi. E, odwołują się Państwo od tego. <clears throat> Czy sami Państwo piszą, mają Państwo do tego prawo, czy za pośrednictwem kancelarii prawnej lub innej firmy. E, odwołują się Państwo od tego i dobrze napisany nakaz zapłaty praktycznie anuluje tenże nakaz. E, sprawa trafia potem do wierzyciela ponownie. Jest zgłoszone, że jest sprzeciw nakaz zapłaty, ma trzy miesiące, żeby wnieść sprawę do sądu, o ile oczywiście na to się zdecyduje. Często mi się to nie opłaca. Często sprawa trafia do windykatora, do, do firmy zewnętrznej i od początku koło się toczy dalej, czyli najpierw polubowne, potem znowu nakaz zapłaty i za któryś tam razem oczywiście sprawa jest w sądzie. Dałem sobie Państwu dzięki temu czas, że Państwo się odwołają od nakazu zapłaty na ustosunkowanie dokumentacji, czyli na zebranie dokumentacji, na przeanalizowanie umowy kredytowej. Cały czas mówimy, jeżeli faktycznie coś istniało, bo jeżeli nie istniało, Państwo nic nie brali, gdyby nastąpiła pomyłka, no to raczej sprawa nie trafi do sądu, bo no, nie będzie miał wierzyciel dokumentacji, aby tą sprawę po prostu założyć, bo e-sąd z reguły nie analizuje tego. Jest jakieś tam dokumenty są, jest mm, orzeczenie, w sumie poświadczenie wierzyciela i on to wysyła. Państwo się z tym zgadzają, Państwo nie odpowiadają. Państwo się nie zgadzają, to Państwo wysyłają sprzeciw.
Tak to wygląda. <clears throat> I co jeszcze jest ważne, proszę pamiętać, że przy wysłaniu sprzeciwu liczy się data pieczątki. Na poczcie na przykład czternasty dzień nawet możecie dać wysłać i jeżeli jest pieczątka czternastego dnia, to i tak się uznaje jako mm, zachowanie terminu, mimo że dojdzie tam piętnasty czy szesnasty dzień od otrzymania, bo mam czternaście dni od odebrania tego dokumentu. Nie, że oni wysłali, odbierzecie czy nie czternaście dni Państwo, od odebrania. Jak Państwo podpiszą, że odebrali, od tego dopiero naliczamy czas. Także tak to wygląda. Pamiętajcie, nie bagatelizujcie, nie wyrzucajcie, wnikliwie sobie to przeczytajcie, skonsultujcie się z jakimś doradcą, specjalistą, kancelarią prawną i piszcie na to, <clears throat> ponieważ da Wam to spokój. Gdy tego nie zrobicie, to na pewno po dwóch tygodniach on się uprawomocni, ten nakaz. Na pewno wierzyciel wystąpi wtedy o tytuł wykonawczy, czyli komornika. A wtedy, żeby to wszystko odkręcić, no to będzie bardzo, bardzo ciężko. Oczywiście wszystko jest możliwe, ale muszą być zachowane pewne normy. Yy, także proszę o tym pamiętać. Yy, temat nie jest skomplikowany. To po prostu trzeba zrobić tyle. Yy, nieraz miałem klienta, który właśnie przyszedł, pokazał, no ale tu wie pan, ja nie jestem nic winny, no nie wyrzuciłem go, albo wyrzuciłem, ale taka sytuacja miała miejsce. Z terminem się spóźnił, więc na pewno to nie będzie, możemy pisać, nie możemy tego rozpatrzyć. Sąd na pewno tego nie rozpatrzy w tym momencie, trzeba uderzać z innej strony, co jest często trudniejsze. I w tym wypadku, hmm, przepraszam, że tak dzisiaj ciężki dzień dokumentacji, dużo telefonów klientów, właśnie między innymi z takimi problemami, jak również sprawami urzędowymi. Także proszę pamiętać, na pewno jeszcze taki ponury dzień, nic tylko spać. Także proszę pamiętać, zawsze przeczytajcie, zawsze odpowiedzcie. To nie są rzeczy, które dostaje się na co dzień. Tym bardziej to wzbudzi was wasz niepokój. Zobaczycie taki dokument, będziecie wiedzieć, że coś jest nie tak. Jeżeli brałem jakieś zobowiązanie i nie spłacam, spodziewałem się, prędzej czy później spodziewałem się. Mm. Ale jeżeli Państwo nie brali, to przyszło. To znaczy, że może nastąpi jakaś kradzież, kradzież danych Państwa, na Was wzięto kredyt. Często to jest pierwszy sygnał, że coś jest nie tak. I, i trzeba na to odpowiedzieć. Trzeba się bronić, trzeba na to odpowiedzieć, bo najgorsze jest, co można się zrobić, to się nie bronić, bo wtedy to już potem szybko postępuje. A jeżeli Państwo się odwołają, to w tym wypadku Dajmy sobie czas i szansę na wyjaśnienie tego, może pomyłka, do niczego nie dojdzie. A może jednak spodziewaliśmy się, dostaliśmy, ale możemy dzięki temu sobie zebrać więcej czasu. Mała może jest kwota do dziesięciu tysięcy, sprawy do sądu rzadko kiedy trafiają, to się po prostu nie opłaca. Czekają wierzyciele latami, aż to się nazbiera jakiś odsetek z tego, żeby to się zwróciło. Ewentualnie sprawa się przedawni. Lepiej dla państwa. Także sprzeciw od nakazu zapłaty. czternaście dni kalendarzowych i trzeba na to odpowiedzieć. Proszę też pamiętać, może tak troszeczkę poza tematem, że a propos spraw urzędowych, też proszę pamiętać, że pomyłki się zdarzają, czy to skarbówka, czy to ZUS, a może ktoś brał Kindergeld, jak moja dzisiejsza klientka, yy, i w Polsce jeszcze pięćset plus, coś się nie zgadza, przyszło pismo wyjaśnieniami, żeśmy to zostawili. Nie zostawiamy tego. Proszę odpowiedzieć, wyjaśniać, bo im szybciej to zrobimy, tym nie będzie efektu nawarstwiania się. Bo jak to zostawimy, przyjdzie drugie, trzecie, potem nie połapiemy się w tym. I po dwóch latach, jeżeli już będzie nakaz zapłaty, bo taki urząd też w końcu może sobie to w końcu wystawił, bo czegoś nie dopłaciliśmy i tak dalej, też jest nakaz zapłaty i też będzie trzeba się bronić i tak dalej, i tak dalej. Wszystko proszę załatwiać na bieżąco. Najlepiej skonsultować to z specjalistą, kancelarią, która się tym zajmuje i która jest w stanie w tym pomóc, szybko zadziałać. Czasami, mówię, nie zauważymy, porwiemy, wyrzucimy, albo nie mój problem, to pomyłka i, i myślimy, że wszystko jest w porządku, a to już się za naszymi plecami gdzieś tam stopniowo nawarstwia. Po co dodatkowe nerwy, szczególnie w tych czasach. Tak więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że niedługo wrzucę kolejny filmik z tym tematem. Ostatnio troszeczkę zwolniłem z tymi filmami z racji tego, już i zarówno YouTube, i, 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 i na TikToku też są jakieś problemy związane z wyświetlaniem. Dodam filmik, nikt tego nie widzi, zero wyświetleń, co jest niemożliwe i w ogóle to do Państwa nie trafia, także na razie troszeczkę zwolniłem z tymi filmami, bo no jest jakaś sprawa techniczna. W każdym razie dziękuję, pozdrawiam i cześć.